Mam wszystko. Styl, blask, precyzję. Do pełnej doskonałości brakuje mi tylko twoich emocji.
Toyota Auris Premium. Poczuj jakość, która budzi emocje. Poznaj nowy cennik Toyoty.
Czynimy lekkie lżejszym. Szybkie szybszym. Jasne jaśniejszym. Małe mniejszym. Próbujemy nawet bardziej zaokrąglić okrągłe. Przedstawiamy Portege R pięćset, jak dotąd nasz najlżejszy laptop. Toshiba, lider innowacji.
Kruchy herbatnik, kremowe nadzienie i mleczna czekolada. trzy bit. Przyjemność trzeciego stopnia.
Wiesz, że dwie pizze w cenie jednej dostaniesz codziennie tylko w lokalach Telepizzy. Ale teraz w każdy wtorek i środę dostarczamy Ci dwie za cenę jednej, również do domu. Telepizza. Naszym sekretem jest ciasto.
Ale musi pan z tymi torbami? To jest piąty. Ty, przepraszam, który pani ma? Przepraszam. Nie, nie, nie. O człowieku! Przepraszam bardzo, no. Uważaj. No, ale to naprawdę jest w tamtym miejscu.
Takiej okazji nie wypuszcza się z ręki.
Ja miałem albo piąty.
Teraz w MediaMarkt rewelacyjny notebook marki Samsung z procesorem Intel Core dwa Duo, pamięcią dwa gigabajty oraz kartą grafiki A T I za jedyne dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
MediaMarkt nie dla idiotów.
Pomysłem na biznes może być wszystko. Na przykład kombajn do zbioru malin, albo nowy system komputerowy, czy plan rozbudowy firmy. Ale sam pomysł nie wystarczy, trzeba go zrealizować. Z pomocą Fortis Banku pan Robert Weremczuk sięgnął po unijne dotacje i wyprodukował pierwszy w Polsce kombajn do zbioru malin. Ty też skorzystaj z programu unijnych dotacji dla firm. Wyślij S M S o treści Unia pod numer siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt. Umówimy cię z doradcą. Fortis Bank.
Nowy system do golenia Nivea for Men Extreme Comfort. Dzięki formule Natural Microtech chroni przed podrażnieniami już podczas golenia. Golenie tak przyjemne, że nigdy nie masz dość.
Żel i balsam Extreme Comfort. Nowość Nivea for Men. To, czego chcą mężczyźni.
Multitabs przedstawia innowacyjny produkt o działaniu profilaktycznym. Immuno to połączenie bakterii probiotycznych z witaminami i minerałami, które zapewnia kompleksową ochronę dorosłym i dzieciom. Jedna tabletka dziennie wystarczy, by wzmocnić Twoją naturalną odporność. Immuno Plus dla dorosłych, a dla dzieci Immunokit.
Z wiosną wiąże się Wielkanoc, a z Wielkanocą u nas wiążą się okazje. Okazją jest duży karton proszku Omo za jedyne trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Telewizor Sony L C D w cenie dwa tysiące czterysta czterdzieści dziewięć złotych, bony o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych oraz kredyt zero procent. Real życzy wesołych świąt.
Uchwyć niepowtarzalne chwile z nowym telefonem K osiemset pięćdziesiąt i CyberShot z aparatem pięć megapikseli, autorotacją zdjęć i ksenonowym flashem. Sony Ericsson.
Była raz sobie lokomotywa, a w jej wagonach uczta prawdziwa.
Na parze z przefiltrowanej wody gotujemy składniki obiadków Gerber. Dlatego są smaczne i pożywne. Gerber. Smak, uśmiech, zdrowie.
Był taki jeden. No mi obiecał samochód, pełne konto, ale jak? No przecież on nie zarabia. No nie, pomyślałam. I mu mówię. A on jak nie trzasnął drzwiami, to tyle mi tylko po nim zostało. Proszę.
Właśnie. Z dobrym bankiem jest jak z mężczyzną. Musi zarabiać. W I N G Banku Śląskim nie dość, że wpłacasz i wypłacasz kiedy chcesz, bez straty odsetek, to jeszcze zarabiasz. I N G Bank Śląski. Taki duży, a zarabia dla ciebie.
W Avon mam idealnego szefa. Samą siebie.
Sama decyduję, ile czasu poświęcać na Avon.
Jestem kobietą biznesu i spełniam się jako matka.
Mam telefon My Avon, kartę kredytową Avon. Korzystam z internetu. To nowoczesna firma. To po prostu świetne produkty i sprzedaje się je naprawdę łatwo.
Żeby zacząć, wystarczy chcieć. Nic się nie płaci.
Dołącz do pięciu milionów kobiet, które tworzą firmę dla kobiet. Zadzwoń do swojej konsultantki Avon już dziś i powitaj piękniejsze jutro.
Z Avon nie ma ograniczeń, tylko możliwości.
Hop Cola. No to hop!